Których nie da się zrobić, tak? Natomiast tutaj potrzebne by były dość szerokie działania typu wewnętrznego przygotowanie materiałów, przygotowanie ziemi, to wcale nie jest takie proste. Jednocześnie, jak to się pięknie mówi, lobbowanie zarówno w województwie, jak i we władzach centralnych. To nie jest to tak, że to wyjdzie z dnia na dzień, tak? Natomiast moim zdaniem jest bardzo potrzebne, chociażby dla bezpieczeństwa Was, młodzieży.
Dziękuję bardzo. Pan Chybki, bardzo proszę o zabranie pytania.
Proszę.
Dlaczego na obiektach sportowych w Kaliszu wieczorem nie są zapalane światła?
Na których? Na wszystkich?
Na przykład koło naszego liceum na Orliku.
A to, przepraszam, to nie jest mój rewir administracyjny, to jest pytanie już bardziej do dyrekcji obiektu, zarządzającej tym obiektem. Orlik przy szkole podstawowej świeci się w sezonie do godziny 22, tak jest to przewidziane, lub tak długo jak są prowadzone zajęcia. Podobnie jest ze stadionem miejskim, który jest administrowany przez gminę i tam oświetlenie stadionowe czy to wojskowe jest też do 22 lub do 23, oświetlenie wokół jeziora jest do godziny 23. Także na tych obiektach, którymi administrujemy, światełko się świeci według potrzeby lub do godziny 22, drugiej lub trzeciej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę, pan Samek o zabranie pytania.
Kolejne wolne, bo już pogubiłem się w numeracji, które były odbierane, które nie.
Proszę podać jakiś numerek.
Szósty.
Proszę?
Szósty.
Dobrze. Co zamierza pan zrobić jako burmistrz, aby poprawić jakość życia mieszkańców i gminy?
No więc tak, poprawa opieki medycznej, większa liczba lekarzy specjalistów, poprawa warunków mieszkaniowych poprzez budownictwo spółdzielcze, budownictwo społecznościowe, czyli TBS-y, różne formy organizacji pozarządowych oraz budownictwo komunalne. Zwiększenie poczucia bezpieczeństwa mieszkańców i gości przyjeżdżających na teren naszej gminy poprzez poprawę tras komunikacyjnych, chodników, dróg rowerowych, poprzez odpowiednie oznakowanie, poprzez system monitoringu i poprzez poprawne funkcjonowanie Straży Miejskiej.
Dziękuję bardzo.
I pan Garbarz, bardzo proszę o wybranie numeru pytania.
Nigdy nie lubiłem się chować, zawsze pierwszy biorę.
Pierwsze.
Tak. A było tam jakieś, chyba trzeciej, to czwartej nie było na pewno.
Dobrze. Proszę przedstawić swój dorobek pracy społecznej na rzecz społeczności lokalnej, który uprawnia do kandydowania na stanowisko burmistrza.
Dziękuję. Zazwyczaj pracowałem zawodowo. Rzeczywiście prowadziłem działalność gospodarczą, zarządzałem firmami. O, przepraszam bardzo, się podłączyłem. Jeżeli chodzi o działalność społeczną, szeroko rozumianą, jestem najmłodszym harcmistrzem w Polsce Ludowej, bo w wieku 21 lat otrzymałem nominację na stopień harcmistrza. Także swego czasu byłem w drużynie, to jest takie moje, tak się chełpię tym. Natomiast jeżeli chodzi o pracę społeczną, niewątpliwie była to praca na rzecz ludzi. Na rzecz ludzi, którzy potrzebowali takiej pomocy. Jeżeli już tutaj rozpatrujemy ten nasz bliższy nam okres, to znaczy Kalisz Pomorski, proszę Państwa, to byłem tutaj burmistrzem w postaci zastępcy burmistrza, pełniłem funkcję burmistrza. Następnie pracowałem i pracuję do dnia dzisiejszego jako naczelnik Wydziału Komunikacji. W 2012 roku zostałem tutaj radnym Rady Miejskiej. Oczywistym faktem jest to, że jak ktoś tam policzył, że jestem autorem tylu interpelacji, tylu zapytań, co pozostali członkowie Rady razem wzięci, ale interesowałem się pracą, bytem ludzi i starałem się im pomóc. Również to, co jest nienapisane, czyli innymi słowy, pomagałem tym ludziom indywidualnie i stąd taka jest wdzięczność nieraz. I ja sam jestem wdzięczny tym ludziom, że mogę tym ludziom pomóc, mogę służyć, no bo tak jak już jest tam gdzieś credo napisane, że człowiek jednak powinien dać siebie, my liczymy na to, że my tylko otrzymujemy albo my tylko dajemy. Niestety, my jak dajemy, to nie patrzymy na to i nie zauważamy, że my też otrzymujemy od kogoś innego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Zaczynamy trzecią turę. Trzecia tura będzie zawierała 7 pytań z przymrużeniem oka, z których kandydaci wybiorą po jednym. Czas odpowiedzi 1 minuta. Bardzo proszę panią Arcimowicz o wybranie pytania od 1 do 7.
Jeden.
Co znajduje się w herbie Kalisza Pomorskiego?
Zając i jastrząb łapiący zająca.
Dobrze. A proszę powiedzieć...
Jak jest pan się złowi?
<laughs> Może coś więcej pani powie na ten temat.
Tak,
Kolorystyka może?
legenda była na ten temat, tak. Co bym nie przekłamała tej legendy. Nie, wycofuję się, bo może coś źle powiem.
Trudne pytania.
Kolory chcemy.
Tak, proszę.
Zielony, czerwony, biały. Coś jeszcze?
Dobrze, to się zgadza. Tam jest orzeł też.
Czyli orzeł łapie zająca, czy jastrząb łapie?
Więc orzeł, tak, orzeł łapie zająca.
To trudności w rozpoznawaniu ptaków, to przepraszam.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Garbacz o wybranie pytania od 1 do 7.
Już teraz od 2 do 7, no to dwójkę proszę.
Dobrze. Ilu zastępców może mieć burmistrz?
Pytanie jest dalece nieprecyzyjne, bo to zależy od jednostki, jaką zawiaduje. W przypadku Kalisza Pomorskiego to jest jedna osoba.
Tak, zgadza się. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Samek o wybranie pytania. Czy burmistrz może przygotować projekt uchwały?
Tak.
Tak, zgadza się. I pan Typki. Od 1 do 7.
Poproszę czwarte.
Czwarte. Od którego roku burmistrz jest wybierany w wyborach bezpośrednich?
W Kaliszu Pomorskim zaczęło się to w roku 2001, a w 2002 się skończyły, były uzupełniające. Znaczy nie uzupełniające, tylko były dwie tury. Czyli w 2002 został wybrany bezpośrednio.
Zgadza się.
No, grudzień 2001, no 2002.
Dziękuję bardzo. Tak. No to mam jeszcze troszkę czasu, więc może jeszcze po jednym pytaniu wybierzemy z ostatniej kategorii, sprawdzającej wiedzę tak naprawdę. Zaczniemy od pana Typki. Proszę jeszcze raz o wybranie pytania.
5.
5. Nad jakimi wydziałami, komórkami organizacyjnymi bezpośredni nadzór sprawuje burmistrz?
Burmistrz odpowiada za wszystkie jednostki organizacyjne i za wszystkie wydziały.
Bardzo proszę wymienić.
Wszystkie po kolei? Piętami pójdziemy. Księgowość, która jest pod skarbnikiem. Następnie mamy referat inwestycji planowania przestrzennego z kierownikiem. Następnie mamy ochronę cywilną.
Z samodzielnym inspektorem. Następnie mamy referat zamówień publicznych i promocji gminy z kierownikiem i z samodzielnym stanowiskiem starszego inspektora. Idziemy na pierwsze piętro. Mamy zastępcę, zaraz obok palarni. <laughs> Mamy kadry z panią kierownik na czele. Następnie jest sekretarz, czyli żelazna dama zarządzająca kadrami w całości, czyli taki dyrektor, można powiedzieć, urzędu. Następnie mamy...
Dziękuję bardzo, koniec czasu.
Dziękuję.
To mi się nie podoba dopisywanie czegoś tam.
Bardzo wyjaśnimy.
Ósme pytanie trzeba dopisać, było tylko dwa, było 7 przygotowanych, także
Żeby było 8 pytań.
i powiem, które było moje.
Proszę panie Arcimowicz może? O wybranie pytania. Od 1 do 8 tym razem.
8 to jest dopisane.
8 dopisane.
To ja sobie zarezerwuję.
A czwarte, piąte było? Może siódme?
Dobrze.
Poproszę nie o kolory i nie o ptaki.
<laughs> Nie ma problemu. Czy szkoła prywatna może być jednocześnie szkołą publiczną?
Może mieć uprawnienia szkoły publicznej.
Zgadza się. Dziękuję bardzo.
To też chyba było dla mnie pytanie.
Pan Garbarz, rozumiem pytanie ósme.
Tak jest.
Która z ulic w Kaliszu zasługuje na miano dekomunikacji?
Dekomunizacji.
Dekomunizacji, o, nie przeczytałam źle.
I dlaczego?
I dlaczego?
Policji? Ulicy.
Która z ulic Kalisza Pomorskiego zasługuje na miano dekomunizacji?
Ulicy. Muszę Państwu powiedzieć, że podpowiem. Przygotowałem już projekt, bo pani Przygięda interesowała się tym problemem i chodzi o ulicę Świerczewskiego. Był przygotowany projekt również, w który się włączyłem i rzeczywiście ta ulica, jeżeli popatrzymy i śledzimy tą historię, tak jak na dzień dzisiejszy mamy również zapisy przy kandydatach, czy był współpracownikiem IPN-u, czy służb, czy był współpracownikiem służb. Muszę Państwu powiedzieć, coś w tym jest. I skoro my chcemy się oderwać od czegoś, to jestem za tym, żeby również ulica Świerczewskiego przestała ten walor mieć, ulicy tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan Staś, bardzo proszę.
Jedyne wolne, jakie zostało.
Ojej. Tak, szósteczka. W którym roku nadano Kaliszowi prawa miejskie?
400 lat. Aha, no 1603.
Proszę myśleć dalej. Nie wie pan?
Nie wiem.
Naprawdę?
Naprawdę.
1303.
A, no to tylko 100 lat.
Zaskoczenie 2002. Dziękuję bardzo za debatę.
Trzeci.
Dobrze. Teraz każdy z kandydatów będzie miał 3 minuty na własną wypowiedź. Zaczniemy może od pana Garbacza.
Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o pana burmistrza, jak tutaj mówił, to jeszcze należało mu przedłużyć, bo on schodzi po schodach tam i musiałby policzyć i powiedział, jakie referaty łączą schody, także tutaj na pewno <laughs> iluś lat 7 chodzi, zatem by wiedział. Szanowni Państwo, zbliżają się wybory. To jest bardzo taki ciężki okres, trudny okres. Wiadomym jest jedno, że samorządowiec nie jest zawodem. To jest taką pasją, powołaniem. I tak na to patrzeć trzeba. Również ten okres, który jest, te debaty, spotkania pozwalają w jakiś sposób wskazać tego kandydata, który będzie naszym sternikiem, bo w sumie ten sternik zawsze jest jeden, czy ten kierowca jest jeden i należy to w sposób taki rozważny, rozsądny taką osobę wskazać, wybrać. Nie trzeba być czułym na krzyki, na jakieś tam pomówienia, bo tak jak niegdyś pisałem, Anglicy mawiali w ten sposób i mawiają, że puste beczki najgłośniej słychać. I trzeba być zawsze podatnym i słuchać argumentów. Jeżeli chodzi o tutaj osoby obecne tutaj, niewątpliwie zdaję sobie sprawę, że w znakomity sposób może mi to zdecydowanie lepiej prowadzić, aniżeli jest obecnie to prowadzone. I muszę Państwu powiedzieć jedno, że tutaj chylę czoła swoim konkurentom, chylę czoła również i panu burmistrzowi. Bo trudno powiedzieć jest, że zlamegował czy źle zrobił wszystko. Nie. To oczywiście, jeżeli człowiek pracuje, to ma prawo do jakichś tam błędów, ale należy słuchać tego społeczeństwa.
Należy słuchać. Nie sztuką jest na dzień dzisiejszy wyciągać tutaj, artykułować pewne rzeczy, które miały w przyszłości, gdzie ludzie zostali wprowadzeni w błąd. Stąd nie zdając i nie zadając trudu, żeby wskazać jakąkolwiek osobę z nas tutaj, mimo wszystko serdecznie Państwa zapraszam do urn, żebyśmy wszyscy poszli, żebyśmy zagłosowali, żeby ta osoba, która będzie sprawowała ten urząd, żeby miała taką silną legitymację, że nie głosowało nas 30% czy 20%, ale nas głosowało tam 80%. Zdaję sobie sprawę z tego również, że gro mieszkańców Kalisza Pomorskiego, dorosłych mieszkańców, bo jak ja przedstawiłem na ostatniej sesji, co czwarty mieszkaniec Kalisza Pomorskiego, dorosły, jest poza naszą gminą. De facto pracują to te osoby nie tylko, że poza gminą, ale w większości na zachodzie, prawda, pojechali za chlebem, za pracą. Jeżeli chodzi o was, młodych ludzi, uczcie się. Omnia mala mecum porta. To, co najcenniejszego macie zawsze ze sobą.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Stanek.
Dziękuję bardzo za to, żeście Państwo zorganizowali to spotkanie, za to, że przebiegało ono w spokojnej, rzeczowej atmosferze. Prawdę mówiąc, spodziewałem się trochę szlacheckiego sejmiku bardziej jak tego spotkania i cieszę się, że jest inaczej, jak myślałem. Powiem tak, więcej takich spotkań z większym forum mieszkańców, z udziałem większej grupy ludności i spotkań, na których będziemy mówili o istotnych rzeczach, które będą dotyczyły naszej gminy. Aż chciałoby się bardzo, żeby przed tym momentem, zanim Rada przyjęła strategię gminy, była prowadzona szeroka dyskusja na ten temat, co chcemy zrobić, ile to będzie nas kosztowało, z czego musimy zrezygnować, a co przez to zyskamy. Co prawda na etapie tworzenia projektu strategii była możliwość udziału mieszkańców w tym, z tym, że grono osób, które z tego korzystało, jak gdyby było niewielkie, bo projekt jest tylko projektem. I powtarzam tutaj apel kolegi, przekonajcie Państwo siebie, rodziców, żebyśmy w tych wyborach uczestniczyli możliwie dużą grupą. Tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, pani Arcimowicz.
Zdaję sobie sprawę z tego, że aby być burmistrzem, to trzeba mieć i wizję, i umiejętność wprowadzania zmian, ale też i ogromną pokorę.
Jest dużo do zrobienia, ale to, co na początek, to po prostu społeczeństwo nie to, że musi być aktywne, my się wszyscy po prostu musimy zaktywować, tak? Władza to nie jest władza sobie, społeczeństwo sobie. Przede wszystkim organizacje pozarządowe, instytucje, grupy nieformalne. My wszyscy możemy zmieniać to nasze miejsce zamieszkania i to uważam za bardzo ważne. Chciałabym, aby ci, co stąd wyjechali, a wiecie, że jest ich bardzo dużo, w tym również moje dzieci, żeby mogli tutaj wrócić, żeby mieli gdzie wrócić. Pewnie jest to wiele lat pracy przed nami, ale nie znaczy, że jest to niemożliwe.
Dziękuję bardzo. I pan Chrypki, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, serdeczne podziękowania za organizowanie tego typu spotkania przez osoby właśnie młode, po to, żeby uczyć się spotkań i rozmów ze sobą na najróżniejsze tematy. Finał jest szczęśliwy dla wszystkich, ponieważ okazuje się, że wszyscy patrzymy w tym samym kierunku. Nie będę powtarzał swoich przedmówców, ale rzeczywiście są rzeczy do zrobienia ogromne w tym naszym mieście, naszej gminie. Potrzeb jest więcej niż czasu na ich realizację. Dobór pewnych działań być może nie był trafny, być może był fatalny, być może był nieskuteczny, a może w kilku przypadkach był przesadzony. Jesteśmy ludźmi i musimy ludzkie sprawy ludzko nosić. Ze swojego miejsca chciałbym serdecznie podziękować za te lata współpracy, które minęły i myślę, że nie muszę chodzić z głową opuszczoną i musieć liczyć płytki w chodniku, tylko możemy mówić sobie najnormalniej w świecie dzień dobry na chodniku, na ulicy, ponieważ nie mówię, że jestem perfekcyjny, czy zrobiłem wszystko tak, jak należy, ale nigdy nie miałem jakiegokolwiek złego zamiaru czy zamysłu, żeby komukolwiek życie uprzykrzyć. Jeżeli tak się stało, to mogę tylko przeprosić, a jeżeli cokolwiek poprawiłem, to dziękuję chociażby za milczące uznanie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Na zakończenie teraz zapraszamy pana Pawła. Powie kilka słów.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, projekt, który realizujemy pod tytułem Młody Obywatel, dzisiaj mam wrażenie, że spełnił się ponad wymiar, to znaczy młodzi ludzie, którzy przyszli i młodzi ludzie, którzy opracowywali pytania, bo to są pytania w większości, jak się okazało przed chwilą, nie wszystkie pytania młodzieży tak naprawdę. Przedwczoraj siedzieliśmy z Klaudią i technicznie pracowaliśmy nad tym, w jaki sposób to zrobić. Ci młodzi ludzie w czasie tego projektu i nie tylko, mam nadzieję, że mogli dotknąć wolności na własnej skórze. Wolności i tej demokracji. Wolności dlatego, że debata w takiej, myślę, że sympatycznej i miłej atmosferze, w jakiej dzisiaj przebiegała, to zasługa tego prawdopodobnie, że w końcu się tej demokracji nauczyliśmy, a jeżeli chcemy się jej nadal uczyć, to nie wypada zrobić nic innego, jak niektórzy w tym roku pójść rzeczywiście do urny i zagłosować wedle własnego uznania, a jeśli nie, to poczekać te 4 lata i wtedy wybrać. Ale macie teraz niesamowitą okazję, żeby zobaczyć, jak to się robi, jak wygląda demokracja, a Państwu bardzo serdecznie dziękuję za skorzystanie z zaproszenia i wzięcie udziału w debacie. Przed młodzieżą jeszcze wyjazd do Warszawy, do Sejmu, przy okazji udział w debatach sejmowych, przy okazji obiad na stołówce sejmowej, wizyta w Sejmiku Województwa w Szczecinie, więc myślę, że tej demokracji jeszcze będziemy się trochę uczyć, ale początek już jest. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział i za skorzystanie z zaproszenia.
Dziękuję.